Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable Online i dzisiaj mamy następną aktualizację. I dzisiaj zaczniemy sobie akurat od smaczków fabularnych, ale mamy też wysportowane, nieustępliwe belgijskie konie gorącokrwiste, więc je też sobie obejrzymy. H&M All In, żywa legenda i jedna z najlepszych koni wszechczasów, teraz w Star Stable. Czyli to jest koń jakiegoś medalisty. H&M All In, żywa legenda, jeden z najlepszych koni wszechczasów również do nas zawitał. Ten belgijski koń gorącokrwisty to wierzchowiec szwedzkiego jeźdźca, złotego medalisty Igrzysk Olimpijskich oraz Mistrzostw Świata, startującego w drużynie H&M Pedera Fredrikssona. I mają z nim współpracę i mamy takiego konika. Mamy też Grand Prix H&M z powrotem, takie ciepłe stroje dla postaci na zimę i nowe wyposażenie skokowe. I smaczki fabularne. Więc tak, od razu się zajmiemy smaczkami, bo ostatnio skończyłam tutaj, więc tak. Chwila, ale czemu mi tu nic nie działa? Halo? O dobra, już wiem czemu. Już wiem. No. Witajcie moje kaczątka. Dziś chcę porozmawiać o bardzo, ale to bardzo dawnych gościach tego terenu. Magoi. Matko. O kim? To stare greckie słowo opisujące osoby praktykujące magię, na przykład astronomów, alchemików i tak dalej. Ludzie ci przybyli na Jorvik z Cesarstwa Rzymskiego. Mississippi Jones napisał w swoich listach, że przemierzał ruiny akweduktu zbudowanego przez Magoi w poszukiwaniu Nowa Aleksandria. Aleksandrii? Tak, uczyliście się na lekcjach historii i Bibliotece Aleksandryjskiej. Musieli mieć naprawdę ambitne naukowe plany, skoro potrzebna im była tak duża książnica. Hehe, ale odbiegam od tematu. Mississippi napisał też, że w trakcie poszukiwania rogu Araksa widział straszne rzeczy, których nie rozumiał. Nie mam pojęcia, czym jest ten róg, nie znalazłam o nim żadnych wzmianek w innych pracach naukowych. Ważne jest jednak to, że podczas poszukiwań tego rogu Mississippi znalazł bibliotekę, która jest chyba jeszcze bardziej niezwykła, niż mogłoby się wydawać. Co sprowadziło tych badaczy nauk magicznych oraz czarodziejów na Jorvik? Pandoriańska energia, energia opiekunów życia, magiczna energia zgromadzenia czarownic.
W sumie to wszystkie rodzaje magii. Prawda? Połączenie Pandory, Aiden i czarownic Wala. Wydaje mi się, że czerpana stąd moc dzieliła się i łączyła Jorvik. To zdumiewające miejsce. Nie rozumiemy nawet połowy tego, co tu się dzieje. Musimy zacząć działać w oparciu o te informacje. Musimy dotrzeć do Wala, pamiętacie? Cierpliwości, młoda damo. Muszę jeszcze poszukać pewnych informacji. Nie można ruszać ku niebezpieczeństwu bez przygotowania. W przeciwnym wypadku mogą was czekać straszliwe konsekwencje. No, to jest prawda. To jest prawda, trzeba słuchać pani H. A tak w ogóle za tydzień mamy główne zadanie fabularne. Właśnie z Wala. Więc ciekawe, co tam będziemy robić. Gdy się spotkamy kolejnym razem, zapewne będzie trzeba podjąć działanie, więc wypocznijcie i przygotujcie się na przygodę. Wow, ja już chcę. Ja już chcę, moi drodzy. Ale dobra, lecimy sobie do konia belgijskiego gorąco krwistego. I gdzie one są? One są po 850 strike. 850 <laughs> Star Coins. Jeden jest w Forcie Pinta i pozostałe są w Centrum Jeździeckim Srebrnej Polany. I jesteśmy ładnie w Forcie Pinta i mamy tutaj dwa konie. To jest H&M All In. Proszę bardzo. Tak on się prezentuje. Mogę sobie go nawet obrócić. To jest super skoczek. Mają fajne animacje, takich wściekłych koni w sumie trochę. Ten czekoladowy jest fajny. Ej, są ładne, ale czy on tu nie przypomina jakiejś rasy? Bo mi w sumie trochę przypominają chyba Pasofino. Przynajmniej na spoilerach przypominały. Ej, ej, ładnie idą. Zobaczcie ten przód. Ej, dobra, ładnie idą. Co prawda sztywne strasznie. Ten galopik fajny. Okej. Tutaj taki wściekły bieg. Ale pracują w miarę ładnie. I mamy jeszcze co? Dodatkowy ruch, czy nie? Nie mamy. Na spoilerach był. Był dodatkowy ruch. Było takie kopanie. Ej, w grze wyglądają lepiej niż na spoilerach, naprawdę. Ja wiem, że mogły być wtedy niedopracowane, ale wyglądają chyba lepiej. Chyba tak. I one tak nie kopią fajnie do tyłu? Bez sensu.
Ale chyba mnie urzekły, wiecie? Chyba jednak mnie urzekły. I w grze nawet tak fajnie wyglądają. Takie są takie... Nawet wyglądają jak konie. Są takie wściekłe. Rzucają się strasznie. No ale dobra. Ej nie, no ładne są naprawdę. Nie wiem, na spoilerach strasznie przypominały mi Pasofino. Teraz to w sumie nie wiem. Centrum Jeździeckie to dwór, nie? Kiedyś to się nazywało centrum, w sensie nawet na podwózce, ale teraz to jest dwór Srebrnej Polany. No i dobra. Idziemy oglądać resztę koników. Może nawet coś kupię. Chciałam w sumie kupić takiego wściekłego rudzielca. On chyba nawet tu jest. I to jest tylko tyle, tak? Bo tutaj już są lipicany. Lipicany? Luzytany, przepraszam. Albo Andaluzy nawet. Nie, to są Luzytany. Andaluzy są tam dalej. Dobra, mamy takie coś. One fajnie właśnie stoją, że tak jedną nogę mają bardziej w tył. To mi się podoba. No ma ładną mordkę, jejku. Jakie wściekłe, jak gryzą, Boże. Jejku. Chillują nogą. Ej, wściekłe, no. Ale jakby jeszcze tak kopały fajnie do tyłu, to już w ogóle ładne są. To one chyba tak na spoilerach pokracznie wyglądają. Ej, tego rudzielca chciałam sobie zostawić na sam koniec. Tego już chyba widzieliśmy w Forcie Pinta. <clears throat> Ale po co mu ta odmianka na pysku? Ja nie chciałam odmianki na pysku. O, jakie wściekłe. Ale fajnie jest zrobiona ta w ogóle ta animacja. Zrób to jeszcze raz. No, zdenerwuj się. Zobaczcie na jego pysk. Halo. O, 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 no. No, zrób to jeszcze raz. Koń. No. O właśnie. I on tak pyskiem fajnie, tak jakby chciał kogoś ugryźć. Dosłownie. Tego czekoladowego to widzieliśmy. A ten czekoladowy jest naprawdę ładny. Wiecie, czekoladowe. No ja tylko tak nazywam. Ale... A mamy Karusa. I mamy jeszcze takiego białego. On aż świeci, moi drodzy. On aż świeci.
A widzieliście teraz? Wściekłe są takie, no. Tak się zastanawiam, czy by sobie kupić tego rudzielca. Ale ta odmianka, w sensie bardzo ładny koń, ale nie to miałam na myśli w ogóle. No i teraz nie wiem. Go kupować czy nie? No i nie mają tej. Nie mają. Nie mają tego kopania. A szkoda. Jak ja bym chciała konia z tym kopaniem. No i nie wiem teraz. Gdzie są inne maści tych koni? W Forcie Pinta, mordo. Wiem, że jestem bardzo pomocna, ale... <laughs> No nie wiem, kupować tego rudzielca? Kupować? Mam lawernę jeszcze nie wytrenowaną, bo ty miał kopać ten koń. Mamy kupionego konia. Mamy też ubranego konia. Więc tak. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. Wzięłam ten outfit z ostatniego kodu. Szczerze mówiąc, podoba mi się ten koń. Naprawdę. Jakoś tak... Jeszcze założyłam mu to takie ogłowie, wiecie, ze skośnikiem, więc jakoś to wygląda. I szczerze mówiąc, całkiem fajnie idzie. Przód ma trochę zepsuty, ale ogólnie całkiem fajnie, zgrabnie idzie. Nie jest też taki duży, nie jest też taki wychudzony. I tak dalej moją ulubioną rasą koni w Star Stable zostaną konie fińskie, ale no, ten też mi się podoba. A ma zebrany ten galop. Widzicie, jak ten koń jest zebrany? Ładnie to wygląda. Podoba mi się, jest taki naprawdę sport. Nie jest taki rozwleczony, to jest taki sport ten koń. Dobra. Na tej drodze myślę, że możemy sobie garnąć, ale on... I tak żywa, jak mu ładnie faluje. Oh my gosh. Jak on ładnie wygląda tutaj. Gdyby ta postać się jakoś tak nie pochylała, byłoby jeszcze lepiej. Ej, mega. Podoba mi się. Dobra, teraz mamy taki wyciągnięty galopik. No ale widać, że w miarę swobodny. Co prawda ta głowa tego konia jest dalej nieruchoma. Ale no dobra, już nie czepiajmy się aż tak. Był tani, jak na 850 Star Coins jest naprawdę fajny. Dobra, i teraz taki cwał. Zebrane wodze, proszę bardzo, na kontakcie.
Grzywa też się rusza inaczej. Nóżki ładnie ze sobą współpracują, proszę bardzo. No. No całkiem. Wow. Ale hops. A jak ten konik dębuje. Aha, takie coś. Taki połamaniec, widzicie to? Jakby połamało tego konia trochę. No, ale dobra. Hopsanki. Wow! Ładnie! On tak śmiesznie. Najpierw tak ten i... Najpierw tak składa nogi w ogóle, a później dopiero się wybija. Albo wybija się tak w miejscu po prostu. Okej, to śmiesznie, ale naprawdę podoba mi się galop tego konia. Naprawdę. Nie wiem czemu, ale na spoilerach myślałam po prostu, że no na pewno nie kupię tego konia, ale tak teraz patrzę i jest naprawdę ładny, przynajmniej mi się podoba. Nie wiem jak wam. Ja mam dosyć specyficzny gust, jeśli chodzi o konie i tym bardziej w Star Stable. Ale jest dobrze, naprawdę. No dobra. I on nie ma tego hopsanka, tak? Ale dziady, no nie, no. Nie. Ale zostałam oszukana. A on to też robi pod siodłem, to dobrze. Znaczy to jest teraz ona, to jest Thunder Lily. No dobra, to co? Pójdziemy sobie tutaj. Jestem zadowolona. Zuri na mnie wołają ci, co wyścigi wygrają. Chcesz wziąć udział w Grand Prix Handem? Tak. Zaczekaj chwilę, mówił ci już ktoś o Grand Prix. To prestiżowy konkurs skoków przez przeszkody, który zwykle odbywa się podczas corocznej szwedzkiej międzynarodowej wystawy koni. W tym roku przenieśli ten konkurs na naszą małą wyspę Jorvik. Nie tylko możesz pojechać na dwóch różnych torach z przeszkodami Grand Prix, ale także znaleźć się w obecności jeździeckiej elity. Wiesz, kto jeszcze tutaj jest? To Handem Alin, najlepszy koń Pedera Fredriksona. Będzie tutaj tak długo jak ja. Następnie znajdziesz go w Forcie Pinta, nawet gdy mnie już nie będzie. A i tak jest w Forcie Pinta. Zawsze marzyłam o tym, żeby jeździć w Grand Prix. Wiwatujący tłum, wiatr we włosach, ziemia pod kopytami, po prostu magia. Spróbuj, a szybko się przekonasz, o czym mówię. Daj. Porozmawiaj ze mną, gdy chcesz udział. Daj. 2020. Może być. Pojedziemy sobie i 2020, no. Tylko że ludzie mi tu przeszkadzają. Wow! Jaki wściekły koń! Jak on się rzuca na te przeszkody. Matko jedyna!
Jak on skacze do góry potężnie. I co ja zrobiłam? Skrót. Zrobiłam skrót. Jakie też tu są potężne przeszkody. Gdzie teraz? Że tu jakoś. Boże, jedyny. Weź teraz najedź na coś takiego w realu, nie? Przecież to jest niewykonalne. To się tyle czasu by straciło na taki najazd, a to by była trochę za duża przeszkoda, żeby to tak ściąć totalnie, tak o. W SSO to se można, nie? Ale jest to jakaś miła przeszkoda. Jakiś cyrk. Gdzie mogłabym wam pokazać, jak ten koń wygląda w praktyce? Tak go zrzucił poprzeczkę. Ej. Ej, podoba mi się jazda tym koniem, naprawdę. On jest taki napalony do roboty. Tak się rzuca na tą przeszkodę strasznie. Podoba mi się. Naprawdę jestem zadowolona. A widziałam, że zdania są bardzo podzielone, jeśli chodzi o tego konia. Ja jestem w sumie szczęśliwa. Tak. Plus 500. Wow. I to jest tegoroczne, tak? Jak on się rzuca na przeszkodę w ogóle. I zobaczcie, że on przy galopie ma niższy skok niż jakby przy tych inaczej. Zobaczmy sobie na galopik taki, jak on podnosi te nogi. No, rozwalił całą przeszkodę. Teraz zrobimy sobie ten taki średni, taki galop dodany. I zobaczcie, że o, on tak sobie hopsnął, akurat zasłonił mi ktoś, no ale dobra. A tutaj on już skacze tak mega wysoko. Ale nadal mega mi się podoba. Serio. Prawda, nie umiem z tej perspektywy skakać, ale on w ogóle leci tak na tą przeszkodą, nie? On tak leci. Daleko. Zobaczymy, zobaczymy. No, rozwaliłam. Hehehe. Jak on mi się podoba w tym galopie. Jeju, jak ten koń mi się podoba. Nie, no jest świetny jednak, wiecie? Nie żałuję, że go kupiłam. Bo jakbym go nie kupiła dzisiaj, to już bym go wcale nie kupiła. No tak, jasne. Boże, jedyny.
Co ty robisz, babo? Co ty robisz? Skupno się, no przecież to jest gra dla dzieci. Ja tu muszę poprawić. Co prawda z odcinkiem, tak dla świętego spokoju, nie? Ale nie, jestem zachwycona tym koniem, moi drodzy. Ja wam go polecam z całego serca wam go polecam. Jest tani. Jest tani. I ładny. I ma śliczny galop. Ma przepiękny galop. Naprawdę. I nie ma takich chudych nóżek. A z tego co wiedziałam, następna rasa, czyli te Tennessee Walker, czy jak to tam? One są zrobione na wzór modelu Achała tekińskiego. Ja nienawidzę tych koni. To są po prostu najbrzydsze konie w Star Stable. Naprawdę. Achały tekińskie według mnie to są najbrzydsze konie w tej grze. Pomijając te wszystkie generacje pierwsze i tak dalej. Dobra, nagadałam się, namarudziłam. Konik jest świetny, ja wam bardzo polecam. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!